Witajcie w Kotlet.tv. Dzisiaj pokażę Wam, jak udekorować stół na walentynkową kolację albo śniadanie. Będzie oczywiście czerwono i bardzo, bardzo sympatycznie. Na zwykły biały obrus kładę serwetę w czerwoną kratkę. Na to układam klasyczną białą zastawę. W moim przypadku są to talerze ze złotym rantem. Na to kładę czerwoną serwetkę, łapię ją za środek i przekładam przez ładną obręcz na serwetki. Na stole ustawiam czerwone kieliszki. Danie główne możecie podać w czerwonej foremce do pieczenia, a ręcznie upieczony chlebek domowy polecam w koszyczku w kształcie serca. Na talerzu układam również róże. I gotowe! Te kilka małych detali, najlepiej w kolorze czerwonym, już narzuca miły wieczorowy nastrój. Zachęcam Was również do odwiedzenia naszej strony www.kotlet.tv, gdzie znajdziecie wiele fajnych pomysłów na dania na taką właśnie kolację.